pięć minut do zdrowia na piątkę to podcast, w którym jako trener specjalizujący się w pracy z osobami po kontuzjach dostarczam najważniejsze informacje dotyczące rehabilitacji i ćwiczeń. W ciągu zaledwie pięciu minut dowiesz się, jak radzić sobie z bólem, urazami i problemami zdrowotnymi, aby wrócić do pełnej sprawności. Zaczynajmy! Czy istnieje prawidłowa pozycja siedzenia, czy w pracy, czy to w szkole, czy gdziekolwiek indziej? Mówi się, że tak. Widziałem wiele filmów, wiele różnych plakatów, że to ma znaczenie, jak siedzi, że to ma być prosto, głowa tak i tak i tak dalej. Pewnie nie jedno z Was je widziało. Dzisiaj chciałem o tym porozmawiać i co ja o tym uważam. Jeżeli chcesz wiedzieć, oglądaj dalej. Skąd się w ogóle wzięły te dogmaty? Mm, wiele z nich ze starych badań, które zostały wypuszczone dawno temu, z racji tego, że były pierwsze. Miało to pierwszeństwo, coś co jest pierwsze, ma zawsze łatwiej, łatwiej się zakorzenia, po prostu poszło to w świat, a potem już nikt tego nie sprawdzał, a w nauce jest tak, że jak jest coś wypuszczone, to za jakiś czas pojawia się ktoś, kto mówi sprawdzam. No i sprawdzamy, czy wyszło tak jak wyszło, czy wtedy były błędne wyniki, czy może teraz wiemy więcej i możemy uznać, że to, co było kiedyś, jest błędne. I często wydarza się, że tak jest. I wtedy się mówi, że nauka kłamie, że się zmienia to, jak zależy, kto zapłaci i tak dalej. Oczywiście zdarzają się takie rzeczy, ale to nie zwalnia z tego, że nasz świat pędzi do przodu w kosmicznym tempie. Wyobraź sobie, że podczas od tysiąc dziewięćsetnego roku mniej więcej do tego momentu, zobacz, jaki przeskok technologiczny zrobiliśmy. W sześćdziesiąt lat od pierwszych lotów samolotem braci Wright polecieliśmy w kosmos w sześćdziesiąt lat, a wcześniej ile ludzkość istnieje? dwieście pięćdziesiąt trzysta tysięcy lat? Yy, I jeździliśmy na osłach i na koniach i spaliśmy w ziemiankach, no to sorry. Zobaczcie, co tu się podziało przez ten czas. Oczywiście Rzymianie, Egipcjanie mieli super budowlę, ale to, co zrobiliśmy my w tym tak krótkim czasie, coś niesamowitego. Więc to normalne, że nauka cały czas się zmienia, napędza, idzie do przodu i pewne rzeczy się wykluczają bądź popierają. I to jest całkowicie normalne. I tak też jest w tym przypadku. I słynny chłopski rozum, że skoro tak zostało wymyślone, tak uważam, że na chłopski rozum się zgadza, no to tak jest. No nie do końca tak jest. Nauka często właśnie sprawdza ten chłopski rozum i się okazuje, że jest błędny i nie wszystko jest takie proste, jak się wydaje. Więc powiem krótko, nie, nie zgadzam się z tym prostym siedzeniem, że to jest super ważne i wtedy będziesz super zdrowy i nic ci nie będzie, bo jest to nieprawda. To, że masz na przykład zgarbione plecy i piszesz tak na komputerze, czy tak oglądasz lekcję, czy cokolwiek innego, to jest nic złego. Jeżeli będziesz siedział tak osiem godzin prosto, bach, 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 też będziesz miał problemy jakieś, że cię trochę może boleć szyja, mogą cię trochę boleć plecy, Będziesz siedział tak, też równie dobrze tak może być. Będziesz siedział odchylony do tyłu, równie dobrze tak może być. Będziesz siedział z nogą na nodze, będziesz siedział z nogą pod pośladkami, równie dobrze tak może być. I tu nie chodzi o to, jak ty siedzisz, tylko chodzi, jak długo ty siedzisz. Po prostu, nieważne jak, jak długo. Bo jeżeli długo przyjmujesz jedną pozycję, to normalne, że po dziesięciu godzinach siedzenia będzie cię bolał tyłek, bo cały czas uciskasz jeden i ten sam punkt. Jeden i te same punkty, które po czasie, na, teraz nie dają dyskomfortu, ale po czasie bodźcowania mogą pojawiać się dolegliwości bólowe, które znikną, bo po prostu przestaniesz to uciskać. To tak jak ktoś by ci położył palec na barku i trzymał go przez dziesięć godzin. Na początku nic nie będziesz czuł, ale im dalej w las, to może pojawiać, dawać dolegliwości bólowe. I tak samo jest przy siedzeniu. Czasami wystarczy po prostu wstać, poruszać się, zmienić pozycję i wszystko będzie ok. A jeżeli wmawiają ci, że biomechanika mówi, że takie obciążenie, takie obciążenie na stawy, czy na krążki, czy na cokolwiek innego, to okej, jest, ale nasze ciało na co dzień przynosi dużo większe obciążenia, na przykład podczas biegu, gdzie to jest dziesięciokrotność masy ciała, czyli ja biegnąc sprintem, mój Achilles przenosi osiemset, ponad osiemset kilogramów podczas tego biegu, ponad osiemset kilogramów, gdzie ja się nigdy w życiu nie zbliżę do takiej wartości, robiąc cokolwiek na siłowni. To jest po prostu niemożliwe. Najczę-, najcięższy przysiad, jaki został zrobiony, to ponad chyba około pięciuset albo już nawet ponad pięćset kilo, a martwy ciąg wiem, że pięćset dwa, a gdzie osiemset w biegu? Totalnie niezrozumiałe. Nawet w zwykłym podporze na, do pompki sześćdziesiąt procent masy ciała masz podpierane w tym momencie w rękach. I my boimy się ciągłego siedzenia na przykład jednym barkiem tak, jednym tak. Siedzisz, masz się ruszać co jakiś czas, zmieniaj sobie pozycję, to ci da dużo więcej niż wykwitne krzesło, wykwitna pozycja, to po prostu nie istnieje i nie ma co szukać świętego grala, który zaspokoi, e, tą potrzebę. Nie ma quick fixów, one nie istnieją. Jeżeli będziesz zmieniał często pozycję, będziesz czuł się pewnie lepiej. Jeżeli dodasz do tego aktywność fizyczną, czyli spełnianie norm W H O, o których cały czas klepę, będziesz na pewno dużo zdrowszy niż ci się wydaje. I to są podstawy, może i nie są seksowne, ale tak cholernie potrzebne, żeby czuć się dobrze, być zdrowszym i tyle. Więc pamiętaj, nie ma zdrowej, idealnej pozycji do siedzenia. Najlepsza pozycja to jest ta następna. Ta następna, która trochę inaczej cię ustawi. Tyle i aż tyle. Jeżeli masz jakieś pytania, napisz do mnie na Insta, na Facebooku, gdzie tylko chcesz i widzimy się za tydzień. Mam nadzieję, że było pomocne. Do zobaczenia.